Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w tryb Build Battle. No i przejdźmy od razu do pierwszej rundy. No i mamy dziesięć sekund. Yy, zobaczmy co dzisiaj. Już mnie to ciekawi, czy będzie znowu jakiś temat, którego nie zbuduję. Yy, kalosz. Yy, naprawdę. Zrobiłem sobie tekstur paka, ale go nie używam. <laughs> Mam go, yy, mam go schowanego. Tylko że ten tekstur pack jest nie do użycia. <laughs> Na razie nie powiem, do czego on jest, po co on jest w ogóle zrobiony, po co ja go mam. Ale może zrobię taki bardziej sensowniejszy, który się bardziej nada do grania. Ym, dobra.
Nie chcesz się tu przejechać sam?
Tu są. <laughs> Dobra. Yy, I ten. Yy, no, tam mam te tekstur paki swoje. Będę musiał opis zasłonić, bo to, to, to tak nie może być, że to będzie widoczne. <laughs> Ktoś wziął rozwód. No, co za ludzie. Czemu co? What? Czemu ja se klikłem? Czy co, co, co? Myślałem, że Vertez wziął rozwód. Ludzie. Gdzie to jest? Bo se wywaliłem przez przypadek, klikając Q zamiast... O, to było to chyba. Yy, dobra. Kładź te bloki, panie. Dobra, jeszcze trochę wyżej, bo to jest... One to, to one są wysokie. Sędzia Kalosz. <laughs> Tak. Dobra. Czy ta wysokość wystarczy? Ja bym powiedział, że to przedłużę, bo to trochę dla mnie za krótkie. Ja bym to zrobił Czy mi teraz będzie pasować? No teraz lepiej. Teraz jest lepiej. Teraz tu by trzeba zrobić, jakby czyjaś noga była w środku. Żeby nie tracić czasu, to wstawi się tylko tyle. Okej. A ta Zosia się wcześniej z kimś rozwiodła, a teraz z kimś sobie ten. Ym, no. A teraz małżeństwo sobie z kimś zrobiła. Yy, ślub, o. <laughs> Tego słowa mi brakowało. Albo nie, jednak nie. <clears throat> Jednak nie robimy spodni, tylko robimy wystającą trochę nogę. Taką o właśnie. I teraz by można w sumie drugą nawet y, tą nogę zrobić. Nie, kurde. Nie tak. Tu, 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 dobra. Tylko już tak naprawdę szybko, bo mało czasu. I no mogę nie zdążyć. No i tak pewnie będzie, że nie zdążę. Chociaż no jeszcze cicho, jeszcze nie jest koniec. Znaczy jeszcze cicho. Jeszcze nic się ten nie okazało złego. Może zdążę. Kurde. Kurde. No nie tak. Come on. Tu, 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 tu. Tu i tu i dobra. I teraz to. Kurde, trzydzieści sekund. No już tylko żeby zrobić. Jakkolwiek. Nawet olać tę wysokość. Dobra. Koniec. Zrobione. Zrobione. Podłoże jeszcze by można zmienić, jakby się udało. Szybko, szybko. To. Dobra. No, szkoda gadać. Tak, wiem, to nie przypomina kaloszy. No takie to słabe. Co to kurde jest?
Spoko, bo tu trochę z tyłu nie. Chociaż nie, to jest... To w ogóle wygrywa. Yy, Okej, co? Dobra. Rozwaliło komuś nogę i wystaje kość. Nice. Mają ludzie pomysły. O, teraz moje. <laughs> Ja pierniczę, jak to wygląda teraz. Jak tak na to patrzy się tak... Tak z... Z zewnątrz, jak znaczy z, z zewnątrz, jak już się nie buduje. Dobra, a tu jest jeden duży, to takie może być. Czyli takie średnie. I co, to będzie ostatnia działka? Będę mógł już się dowiedzieć, które miejsce. Piąte miejsce. Słabo, ale w sumie to nawet się spodziewałem, że będę gdzieś tam niziutko, na tymczasem to wygrało, także no, także no, <laughs> także no, niech się ten ktoś cieszy, no i tyle. Także to by było na tyle w tym odcinku, zapraszam do obejrzenia tego odcinka, nie jestem pewien teraz jego tytułu, ale bodajże bawię się, znaczy bawię się yy, Google Tłumaczem, mniej więcej taką on ma nazwę, wyświetli wam się on tutaj za chwilę na ekranie, a mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, no i tamten odcinek polecam, bo, bo fajne teksty tam powpisywałem, znaczy fajne teksty, śmieszne po prostu to było według mnie, no i cześć.